Ukochana duszo, otwórz swoje serce i wsłuchaj się w szept anielskiej harmonii. Przybywamy do Ciebie z wiadomością od aniołów, niosąc światło i ukojenie w Twoim wnętrzu. Jesteśmy tutaj, aby otoczyć Cię miłością i prowadzić ku prawdzie, która czeka na odkrycie. Czujesz nasze skrzydła delikatnie muskające Twoją duszę? To znak, że nigdy nie jesteś sama. Wiedz, że nawet w najciemniejszych dolinach Twojego życia, gdzie rozpacz zdaje się nie mieć końca, istnieje iskra nadziei. Archanioł Michał, nasz potężny brat, czuwa nad Tobą. Usłysz jego wołanie, pilny cud. Michał uwalnia Cię z jeden rozpaczy. Módl się ze mną. To nie tylko prośba, to obietnica uwolnienia, ochrony i siły. Przychodzimy z rewelacją, która może zmienić Twoje spojrzenie na bliską Ci osobę. Spójrz głębiej, ponad pozory, a ujrzysz ukryte piękno, czystą intencję i niezłomną duszę. Niech nasze słowa będą dla Ciebie jak klucz, który otwiera drzwi do zrozumienia i współczucia. Pozwól, aby nasze światło rozproszyło Twoje wątpliwości i lęki. Zaufaj swojej intuicji, ponieważ jest to głos Twojego anioła stróża. Jesteśmy tutaj, aby Cię wspierać, kochać i prowadzić. Pamiętaj, że jesteś dzieckiem światła, stworzonym do miłości i radości. Przyjmij naszą wiadomość z otwartym sercem i pozwól, aby cud transformacji zadział się w Twoim życiu. Niech pokój i błogosławieństwo zawsze towarzyszą Twojej drodze. Wyobraź sobie ogród, którego nie ma na ziemi, skąpany w delikatnym blasku zachodzącego słońca. Każdy liść, każdy kwiat lśni złotem i srebrem, emanując spokojem i harmonią. To tutaj, w tym niebiańskim azylu, wiadomość od aniołów staje się namacalna, słyszalna w każdym szumie wiatru i śpiewie ptaków. Spójrz w górę i zobacz rozgwieżdżone niebo, nie jak ciemną przestrzeń, ale jako płótno tkane z niezliczonych punktów światła, z których każdy jest błogosławieństwem. Anioły tańczą pomiędzy gwiazdami, ich skrzydła rozsiewają pył, który przynosi uzdrowienie i ukojenie. W tym świętym miejscu, gdzie pilny cud, Michał uwalnia cię z rozpaczy. Módl się ze mną, Archanioła Michała. Jego energia otacza cię jak ciepły płaszcz, chroniąc przed lękiem i negatywnymi wpływami. Jego miecz lśni błękitem, obiecując walkę w twojej obronie. Poczuj ziemię pod stopami, pulsującą życiem i miłością.
Każdy kamień, każdy korzeń drzewa jest symbolem siły i wytrwałości. W tym ogrodzie możesz znaleźć spokój, uzdrowienie i odnowę. To nie jest tylko wizja, to obietnica. Anioły są zawsze obecne, gotowe, aby Cię prowadzić i chronić. Twórz swoje serce na ich miłość i pozwól, aby cud przemiany zadział się w Twoim życiu. Wsłuchaj się w ich szept w swoim sercu i zaufaj, że jesteś kochana i chroniona. Wsłuchaj się. Wiadomość od aniołów wzywa, zaufaj światłu. Pilny cud. Święty Michał, Twój obrońca, uwalnia od rozpaczy. Módl się ze mną, otwierając serce na miłość. Jesteś bezpieczna pod jego skrzydłami. Kochaj siebie, odnajdź siłę w wierze. Anioły są blisko, prowadzą. Wiadomość od aniołów jest jak delikatny dotyk światła na twojej duszy. To nie tylko słowa, ale emanacja miłości, która przenika każdą komórkę twojego istnienia. Przybywamy, aby cię prowadzić, otulać w chwilach zwątpienia i ukazywać ukryte prawdy, które czekają na odkrycie w twoim sercu. Nasze przesłania są jak mapy, które pomagają ci odnaleźć drogę w labiryncie życia. Wskazują kierunek, ostrzegają przed niebezpieczeństwami i obiecują, że nigdy nie jesteś sama. W każdym zakątku twojej duszy, gdzie kryją się lęki i niepewności, znajdziesz naszą obecność gotową ukoić ból i rozproszyć ciemność. Pamiętaj pilny cud. Michał uwalnia cię z rozpaczy. Módl się ze mną. To nie tylko wezwanie, to obietnica ochrony i wsparcia. Archanioł Michał stoi u twojego boku, gotowy walczyć w twojej obronie. Jego miecz lśni nadzieją, a jego skrzydła chronią przed złem. Zaufaj swoim uczuciom, ponieważ są one kompasem twojej duszy. Wsłuchaj się w szept aniołów, który płynie w twoim sercu. Odkryj w sobie siłę, odwagę i miłość, które czekają na uwolnienie. Jesteśmy tutaj, aby ci przypomnieć, że jesteś bezwarunkowo kochana, akceptowana i chroniona. Pozwól nam prowadzić cię ku uzdrowieniu, radości i spełnieniu. Nie bój się otworzyć na cud przemiany, który czeka na ciebie. Pamiętasz ten dzień, kiedy ciemność zdawała się pochłaniać wszystko dookoła? Serce bolało, a łzy płynęły strumieniami. Wtedy właśnie, w tej chwili największej bezradności, anioły wkroczyły do twojego życia z wiadomością od aniołów. To było tak, jakby nagle rozbłysło światło, rozpraszając mrok i ujawniając prawdę, ukrytą dotąd za zasłoną iluzji. Spojrzałaś na bliską ci osobę nowymi oczami, wolnymi od żalu i pretensji. Zobaczyłaś jej ból, jej lęki, jej najgłębsze pragnienia.
W tym definiującym momencie, kiedy wydawało się, że wszystko stracone, usłyszałaś szept: pilny cud. Michał uwalnia cię z rozpaczy. Módl się ze mną. Poczujesz obecność Archanioła Michała, który otoczył cię swoimi skrzydłami, chroniąc przed rozpaczą i dodając sił do przebaczenia. Ten moment był przełomowy. Zrozumiałaś, że prawda nie zawsze jest oczywista, a miłość wymaga odwagi i poświęcenia. Odkryłaś w sobie zdolność do empatii i współczucia, które pozwoliły ci zbudować głębszą i bardziej autentyczną relację. Anioły pokazały ci, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach można znaleźć światło i nadzieję. Zaufaj ich prowadzeniu i pozwól, aby cud przemiany zadział się w twoim życiu. Pamiętaj, że jesteś kochana i chroniona, zawsze i wszędzie. Podróż przez życie często przypomina wędrówkę przez gęsty las, gdzie cień i zwątpienie czają się za każdym drzewem. Czujesz się zagubiona, samotna i obciążona ciężarem przeszłości. Wewnętrzne konflikty szarpią twoją duszę, a przyszłość wydaje się niepewna. Codzienne wyzwania, trudne relacje i bolesne doświadczenia wystawiają na próbę twoją wiarę i nadzieję. Czasami wydaje się, że nie ma wyjścia, że rozpacz pochłonie cię całkowicie. W tych mrocznych chwilach zapominasz o swoim wewnętrznym świetle i o obecności aniołów, którzy zawsze są blisko. Jednak nawet w najgłębszej ciemności istnieje iskra nadziei, która może rozpalić ogień twojej duszy. Wiadomość od aniołów jest jak promień słońca, który przebija się przez chmury, oświetlając twoją ścieżkę. Pilny cud. Michał uwalnia cię z rozpaczy. Módl się ze mną. To wezwanie do uwolnienia się od lęków i obaw. Archanioł Michał jest twoim obrońcą, gotowym stanąć w twojej obronie i poprowadzić cię ku światłu. Pamiętaj, że nie jesteś sama w tej podróży. Anioły otaczają cię swoją miłością i opieką. Zaufaj ich prowadzeniu i pozwól, aby cud przemiany zadział się w twoim życiu. Otwórz swoje serce na ich przesłanie i odnajdź siłę, aby pokonać trudności i odzyskać radość życia. Jesteś kochana i chroniona zawsze i wszędzie. Kiedy mrok zdaje się nie mieć końca, a rozpacz zaciska swoje szpony na twoim sercu, anioły przybywają, aby rozproszyć ciemność i oświetlić twoją ścieżkę. Ich obecność jest jak delikatny powiew wiatru, który odświeża i dodaje sił. Wiadomość od aniołów przenika twoją duszę, niosąc ukojenie i nadzieję. Słyszysz ich szept w swoim sercu, przypominający ci o twojej wewnętrznej sile i o obecności Boga, który nigdy cię nie opuszcza. Pilny cud. Michał uwalnia cię z rozpaczy.
Módl się ze mną. Te słowa nabierają szczególnego znaczenia, gdy czujesz obecność Archanioła Michała, twojego obrońcy i przewodnika. Jego energia otacza cię jak ciepły płaszcz, chroniąc przed negatywnymi wpływami i dodając odwagi do pokonywania trudności. Anioły manifestują się na różne sposoby. Poprzez nagłe olśnienie, powtarzające się znaki, słowa piosenki, które nagle nabierają głębszego znaczenia, a nawet poprzez sny. Zaufaj swojej intuicji i pozwól, aby prowadziły cię ku prawdzie i uzdrowieniu. Ich interwencja nie zawsze jest spektakularna, ale zawsze skuteczna. Rozpuszczają lęki, uzdrawiają rany i inspirują do działania. Dzięki nim odzyskujesz wiarę w siebie, w miłość i w przyszłość. Pamiętaj, że jesteś kochana i chroniona, zawsze i wszędzie. Każde trudne doświadczenie w twoim życiu, choć bolesne, może stać się cenną lekcją i okazją do duchowego wzrostu. Kiedy towarzyszą ci anioły, nawet najcięższe próby nabierają głębszego sensu. Wiadomość od aniołów przypomina ci, że nie jesteś tylko ciałem i umysłem, ale przede wszystkim duszą, która dąży do rozwoju i doskonałości. Trudności, z którymi się mierzysz, są szansą na uwolnienie się od negatywnych wzorców, na przebaczenie sobie i innym, na odnalezienie swojej prawdziwej tożsamości. Pilny cud! Michał uwalnia cię z rozpaczy. Módl się ze mną. To zaproszenie do głębokiej introspekcji i do zwrócenia się ku Bogu w poszukiwaniu odpowiedzi. Archanioł Michał jest twoim przewodnikiem, który pomaga ci zrozumieć lekcje płynące z trudnych doświadczeń i przekształcić je w siłę i mądrość. Dzięki obecności aniołów możesz odkryć w sobie zdolność do miłości, współczucia i wdzięczności. Możesz nauczyć się akceptować siebie taką, jaką jesteś, z wszystkimi swoimi wadami i zaletami. Możesz odnaleźć wewnętrzny spokój i harmonię, które pozwolą ci cieszyć się życiem w pełni. Pamiętaj, że jesteś kochana i chroniona, zawsze i wszędzie. Posłuchaj historii tych, którzy doświadczyli dotyku anielskich skrzydeł, świadectw światła, które rozproszyło ciemność ich życia. Poczuj, jak wiadomość od aniołów przynosi uzdrowienie i objawia ukryte prawdy. Pamiętasz Anię, która walczyła z depresją? W najmroczniejszym momencie, kiedy myśli o samobójstwie wydawały się jedynym rozwiązaniem, usłyszała melodię, która przypomniała jej o dzieciństwie i o miłości, której doświadczyła.
To był znak od aniołów, którzy przypomnieli jej o jej wartości i o tym, że życie ma sens. A co z Markiem, który stracił pracę i wiarę w siebie? Wtedy właśnie, spacerując po parku, znalazł białe pióro, symbol nadziei i ochrony. W tym samym dniu otrzymał telefon z propozycją nowej, lepszej pracy. Anioły pokazały mu, że nigdy nie jest sam i że zawsze może liczyć na ich wsparcie. Pilny cud. Michał uwalnia cię z rozpaczy. Módl się ze mną. Pamiętaj o Basi, która po rozstaniu z partnerem czuła się opuszczona i samotna. Wtedy właśnie, podczas modlitwy poczuła ciepło i ukojenie. Zrozumiała, że Bóg i anioły zawsze są przy niej i że zasługuje na miłość i szczęście. Te historie to tylko przykłady tego, jak anioły interweniują w naszym życiu, przynosząc uzdrowienie, nadzieję i objawiając ukryte prawdy. Zaufaj ich prowadzeniu i pozwól, aby cud przemiany zadział się również w twoim życiu. Pamiętaj, że jesteś kochana i chroniona, zawsze i wszędzie. Może w twoim sercu wciąż tlą się wątpliwości i lęki. Może zastanawiasz się, czy naprawdę zasługujesz na pomoc aniołów, czy ich przesłanie jest skierowane właśnie do ciebie. Pozwól nam rozwiać twoje obawy. Wiedz, że jesteś dzieckiem Boga, stworzonym do miłości i radości. Niezależnie od tego, co zrobiłaś w przeszłości, zasługujesz na uzdrowienie, szczęście i spełnienie. Anioły nie oceniają, nie krytykują, tylko bezwarunkowo kochają i wspierają. Pilny cud. Michał uwalnia cię z rozpaczy. Módl się ze mną. To nie jest pusty slogan, to obietnica. Archanioł Michał stoi u twojego boku, gotowy walczyć z twoimi lękami i poprowadzić cię ku światłu. Zaufaj mu, otwórz serce na jego obecność i pozwól, aby cud przemiany zadział się w twoim życiu. Wiadomość od aniołów jest jak klucz, który otwiera drzwi do twojej prawdziwej tożsamości. Dzięki niej możesz odkryć w sobie siłę, odwagę i miłość, które czekają na uwolnienie. Pamiętaj, że nie jesteś sama w tej podróży. Anioły otaczają cię swoją miłością i opieką. Zaufaj ich prowadzeniu i odzyskaj radość życia. Jesteś kochana i chroniona, zawsze i wszędzie. Pamiętaj, że jesteś nierozerwalnie związana z boskością, a anioły są twoimi wiernymi towarzyszami w tej duchowej podróży. Wiadomość od aniołów jest jak delikatny szept w twoim sercu, stale przypominający o twojej nieocenionej wartości, o tym, że bezwarunkowo zasługujesz na miłość, prawdziwe szczęście i głębokie spełnienie we wszystkich aspektach twojego życia. To nie tylko pobożne życzenia, lecz obietnica.
Pilny cud. Święty Michał uwalnia Cię z rozpaczy. Módl się ze mną. Te pełne mocy słowa są niczym klucz, który otwiera drzwi do uwolnienia się od wszelkich lęków, paraliżujących obaw i ograniczających przekonań. Archanioł Michał, Twój niezachwiany obrońca i mądry przewodnik, niezmiennie stoi u Twojego boku, zawsze gotów zaoferować Ci swoją bezgraniczną pomoc, ochronę i wsparcie w każdej sytuacji. Anielskie prowadzenie jest stałe, niezmienne i niezawodne jak gwiazdy na nocnym niebie. Zaufaj swojej intuicji, temu cichemu głosowi, który rozbrzmiewa w głębi Twojego serca. Wsłuchaj się uważnie w ten szept. Pozwól, aby anioły delikatnie prowadziły Cię ku prawdzie, oświeceniu i duchowemu światłu. Pamiętaj, że jesteś bezgranicznie kochana, nieustannie chroniona i niezmiernie ceniona przez cały wszechświat. Obejmij z wdzięcznością prawdę, która została Ci z miłością objawiona, i pozwól, aby całkowicie przemieniła Twoje życie, czyniąc je piękniejszym i pełniejszym. Wykorzystaj swoją wewnętrzną siłę, wrodzoną mądrość i bezgraniczny potencjał, aby aktywnie tworzyć świat przepełniony miłością, głębokim pokojem, harmonią i zrozumieniem dla wszystkich. Niech anielska obecność będzie Twoim niezawodnym przewodnikiem, który poprowadzi Cię przez życie. Niech miłość będzie Twoją niezłomną tarczą, chroniącą Cię przed wszelkim złem. Jesteś warta wszystkiego, co najlepsze. Zasługujesz na wszystko, o czym marzysz. Zaufaj swoim nieskończonym możliwościom i krocz śmiało, z podniesioną głową i otwartym sercem, ku wspaniałej i pełnej obietnic przyszłości. Niech pokój Boży, który wznosi się ponad wszelkie ludzkie pojmowanie, napełni Twoje serce i Twój umysł bezgranicznym spokojem. Niech anioły otoczą Cię swoimi opiekuńczymi skrzydłami, niezachwianie chroniąc przed złem wszelkiego rodzaju i delikatnie prowadząc ku duchowemu światłu i oświeceniu. Niech wiadomość od aniołów będzie Twoim niezawodnym kompasem, nieustannie wskazującym drogę do prawdy, głębokiego szczęścia i trwałego spełnienia. Pilny cud, święty Michał, uwalnia Cię z rozpaczy. Módl się ze mną. Niech te pełne mocy słowa będą Twoją silną kotwicą, dodającą Ci siły, niezłomnej odwagi i niegasnącej nadziei w trudnych chwilach zwątpienia i niepewności. Archanioł Michał niech zawsze stoi u Twego boku, ochraniając i wspierając Cię swoją mocą w każdej sytuacji, która spotka Cię na Twojej drodze. Bądź błogosławiona w każdej swojej myśli, w każdym wypowiedzianym słowie i w każdym podjętym czynie.
Niech miłość, nieograniczona radość i głęboki pokój towarzyszą Ci każdego dnia Twojego życia. Niech Twoje serce pozostanie otwarte na cuda i błogosławieństwa, które nieustannie spływają na Ciebie z niebios, przynosząc uzdrowienie, transformację i obfitość. Pamiętaj zawsze, że jesteś bezgranicznie kochana, niezmiernie ceniona i nieustannie chroniona. Anioły czuwają nad Tobą zawsze i wszędzie, gotowe zaoferować Ci swoją pomoc i wsparcie. Krocz śmiało ku przyszłości, wiedząc, że nigdy nie jesteś sama i że wszechświat sprzyja Twojemu najwyższemu dobru. Niech światło Boże rozświetla Twoją ścieżkę i prowadzi Cię prosto ku spełnieniu Twojego unikalnego przeznaczenia. Amen.